Witamy Państwa serdecznie. Witam Państwa serdecznie na spotkaniu, na konferencji prasowej na szczycie. Prezydent Jacek Karnowski, Paweł Adamowicz. Szanowni Państwo, razem z miastem Sopot zbudowaliśmy Ergo Arenę, jedną z najpiękniejszych w tej części Europy halę widowiskowo-sportową. Razem budowaliśmy nowy terminal lotniczy. Sopot też uczestniczył przy budowie czy rozbudowie oczyszczalni Wschód. Teraz nasze dwa miasta krok po kroku przygotowują się do inwestycji ogromnej, a mianowicie do budowy czy dalszego rozbudowy Drogi Zielonej, której ważnym elementem jest tunel pod Pachołkiem, czyli dokładnie w miejscu, w którym się znajdujemy. Gdańsk w latach 2007-2014 przygotował wiele projektów inwestycyjnych na wyrost w rezerwie. Kiedy w roku 2005, 2006, 2007 przygotowywaliśmy się do poprzedniej perspektywy finansowej Unii Europejskiej, nie mogliśmy przewidywać, <clears throat> nie byliśmy pewni, ile uda nam się środków pozyskać z Unii Europejskiej. Ale przygotowaliśmy do szuflady na przykład całość Słowackiego. Ja wtedy nie przewidywałem, <clears throat> że uda nam się całego Słowackiego przebudować, wybudować. Jednak to się udało. No, jeszcze tunel nam brakuje. Ale to za chwilę. Tą taktykę też zastosuję w tej kadencji i na lata 2015-2020. Choć dziś nie mamy, i to chcę wyraźnie powiedzieć, pieniędzy na budowę tunelu, choć by się znalazły pieniądze na odcinek Drogi Zielonej na Przymorzu Jelitkowie, ale na sam tunel na razie tych pieniędzy nie mamy, ale uważam, że odpowiedzialność prezydenta Sopotu i Gdańska polega też na tym, <clears throat> żeby te projekty przygotować, bo może z rządem wyłonionym w wyborach najbliższych będziemy mogli uzyskać wyższy poziom dofinansowania z Unii Europejskiej i być może pojawią się dodatkowe pieniądze w następnych latach. Przedstawiam Radzie Miasta Gdańska kolejny wydatek do zatwierdzenia, a mianowicie 500 000 złotych na kolejne prace przygotowawcze do tej inwestycji. Bardzo dziękuję miastu Sopot, prezydentowi Karnowskiemu za współpracę dotychczasową i przy tym projekcie. W tym momencie nie mówimy, jak ważny jest trasa Droga Zielona, jak ważny byłby tunel pod Pachołkiem dla mieszkańców Gdańska, Oliwy, Sopotu, szerzej metropolii gdańskiej. O tym może troszkę później. Jacku.
Witamy. Proszę Państwa, rzeczywiście udało się zrealizować kilka wspólnych projektów z miastem Gdańskiem. No, kapitalna Ergo Arena, która za chwilę obchodzi swoje piąte urodziny, która zmieniła zupełnie krajobraz możliwości odbioru imprez i kulturalnych, i sportowych przez mieszkańców Pomorza, metropolii Gdańska, Sopotu. To Mistrzostwa Świata i w siatkówce, i w lekkiej atletyce, to są Mistrzostwa Świata w piłkę ręczną, to są wspaniałe wydarzenia muzyczne, chociażby jak Lenny Kravitz ostatnio. Natomiast powiedzmy sobie, że początek Drogi Zielonej jest zrobiony. Jest teraz potrzeba powiązania tego początka z obwodnicą trójmiejską już istniejącą, co na pewno pomoże mieszkańcom Sopotu wyjazd na tą obwodnicę, ale także mieszkańcom Osowy i Oliwy komunikację wewnątrz Gdańska, jak i połączenia tą drogą zieloną z obwodnicą metropolitalną nowo budowaną. I dlatego już odbyliśmy takie pierwsze rozmowy z Brukseli na temat możliwości pozyskania pieniędzy przeznaczonych na budowę sieci TEN-T, czyli podstawowych autostrad i dróg ekspresowych w Europie i powiązania tych dróg z miejscowościami, z portami i stamtąd jest szansa pozyskania tych pieniędzy, tylko trzeba wykonać prace przygotowawcze. Rada Miasta Sopotu podjęła na początku lipca taką uchwałę o przeznaczeniu na to 500 000 złotych. Teraz Rada Miasta Gdańska myślę, też ją podejmie i musimy się bardzo spieszyć, bo powiedzmy sobie szczerze, że innej szansy nie będzie, żeby pan radny Stybor mógł zrealizować swoje obietnice wyborcze.
Proszę Państwa, tutaj przed nami jest oczywiście schematyczne przedstawienie tego fragmentu Drogi Zielonej, o której mówił prezydent Karnowski, tego etapu brakującego. <clears throat> Czyli mamy ten fragment Drogi Zielonej w Jelitkowie, który dzisiaj nie posiada kanalizacji deszczowej, nie ma odwodnienia. To są płyty z lat 70. ubiegłego wieku pokryte bitumiczną masą, w nie najlepszym stanie i oczywiście tutaj mamy w Jelitkowie obszary chronione, a mianowicie ujęcia wód głębinowych i bez wątpienia ulica w podwyższonym standardzie, odwodniona, by ekologicznie by służyła temu obszarowi.
O jakim fragmencie mówimy?
No,
Pomiędzy... Jaka to jest ulica?
mówimy między Brzeźnem, mówiąc tak, między Uczniowską a Jelitkowem, można powiedzieć, aż do obecnego już istniejącego odcinka Drogi Zielonej przy Ergo Arenie. Ale najważniejszy jest ten odcinek właśnie przecinający czy Piastowską, Tysiąclecia, ten odcinek. No i oczywiście jest przez nas wspólnie zrealizowany odcinek Drogi Zielonej wzdłuż granicy między Sopotem a Gdańskiem, łączący nasze miasta, ale przede wszystkim obsługujący Ergo Arenę. Natomiast największym wyzwaniem oczywiście jest <clears throat> tunel pod Pachołkiem, kilometr 200 metrów. Dzisiaj szacunkowo jest to inwestycja wyceniana na 1 900 000 000 złotych, a więc to jest no, poważna kwota. Przypomnę, że tunel pod Martwą Wisłą będzie kosztować około 900 milionów złotych, a więc <clears throat> o miliard złotych ten tunel <clears throat> jest, powiadam, według szacunków droższy. <clears throat> Oczywiście pamiętajmy, że w Gdańsku jest tubing, czyli tam maszyna, która wierciła tunel pod Martwą Wisłą i powiedzmy sobie szczerze, że sam koszt takiej maszyny to jest około 200 milionów złotych, a więc można trochę puszczając wodze fantazji powiedzieć, że gdybyśmy pozyskali środki unijne na dużym poziomie dofinansowania, czyli powyżej 50%, najlepiej 75%, tak jak ma Pomorska Kolej Metropolitalna, to wtedy po stronie miast byłoby dosfinansowanie 15%. To bez wątpienia ta maszyna, która już jest w Gdańsku, mogłaby dla tego czy innego zwycięzcę przetargu być użyta do budowy, a więc byśmy obniżyli w tym momencie koszty o 200 milionów złotych. Tak wstępnie, powtarzam, <clears throat> to wyceniamy. Chcę powiedzieć bardzo wyraźnie, że Rada Miasta Sopotu już podjęła uchwałę o tych przystąpieniu do wspólnego zadania, do wydania wspólnych pieniędzy, na razie skromnych, jak słyszeliśmy. Rada Miasta Gdańska na ostatniej sesji sierpniowej, przyszłej sesji sierpniowej, mam nadzieję, że podejmie tę uchwałę. <clears throat> Natomiast cały pakiet inwestycyjny Na lata 2015-2020 przedstawię we wrześniu, pod koniec września opinii publicznej i on oczywiście będzie podlegał konsultacjom. Będzie podlegał konsultacjom publicznym, również naturalnie dysponentem decyzji jest Rada Miasta Gdańska, więc będziemy przekonywali Rady Miasta Gdańska i opinię publiczną Gdańska, że warto przygotowywać się do tego niezwykle kosztownego, bardzo ambitnego, bardzo trudnego inżynieryjnie, ale sądzę, że bardzo, bardzo potrzebnego, <clears throat> bardzo potrzebnej inwestycji. Jak wiemy, tunel pod Pachołkiem, wydłużenie Drogi Zielonej to obsługa, jak mówił prezydent Karnowski, obwodnicy trójmiejskiej, to dostęp do dzielnic Gdańska położonych za obwodnicą, nie tylko Osowej, to oczywiście obsługa mieszkańców sąsiednich gmin i dalej położonych. <clears throat> To wielkie błogosławieństwo potencjalne dla Oliwy i dla mieszkańców Oliwy, bowiem cały ten ruch <clears throat> zostałby umiejętnie skanalizowany. Innego rozwiązania technicznego nie ma. Myśmy przez wiele lat <clears throat> prowadzili rozmaite studia, co zrobić, żeby Opata Rybińskiego odkorkować, <clears throat> uczynić bardziej drożnym, żeby poruszające się powoli autobusy, samochody nie przez wyziewy spalin nie zatruwały Oliwy. No, to jest jedyne rozwiązanie. Oczywiście to rozwiązanie jest, jak wiemy, bardzo korzystne dla miasta Sopotu, czyli cały ruch tranzytowy do Sopotu mógłby być też <clears throat> skanalizowany, czyli byłoby odciążenie głównego traktu Grunwaldzka. No, mamy szereg argumentów na za. Czyli jest to inwestycja nie tylko gdańska, nie tylko gdańsko-sopocka, ale można powiedzieć spokojnie <clears throat> metropolitalna. Metropolitalna. Także proszę Was też o wsparcie, poparcie tego sposobu myślenia, bo powiadam, powtórzę raz jeszcze, że nie ma żadnej ostatecznej decyzji. Decyzja wtedy będzie ostatecznie podjęta, kiedy pakiet inwestycyjny będzie przyjęty przez Radę Miasta, kiedy zostaną przeprowadzone konsultacje i w drodze tych konsultacji nastąpi wybór projektów pod inwestycji. Natomiast z uwagi na wielki rozmiar tej inwestycji, dzisiaj tu na Pachołku, w Oliwie, można powiedzieć na granicy Gdańska i Sopotu,
Trochę ją przesuniemy.
Bardzo chętnie. O tym opowiadali.
Proszę Państwa, to też ważne powiedzieć, że były robione studia komunikacyjne, które zdecydowanie pokazały priorytet budowy tej części spacerowej z tunelem łącznie do obwodnicy Trójmiejskiej, do obwodnicy metropolitalnej, która jest wpisana jako zadanie inwestycyjne rządu.
Tu jeszcze może pokażmy drogę. A, okej, dobra.
Czyli to połączenie Dolnego tej Gdańska, znaczy Dolnego Gdańska, to jest Oliwy, Żabianki, Przymorza, z Sopotu w tym wypadku, z obwodnicą trójmiejską, z obwodnicą metropolitalną, z lotniskiem, w konsekwencji do portu jest jak najbardziej zasadne.
Bardzo prosimy o...
Co jest z drugiej strony?
Nie. To recycling z drugiej strony jest coś innego, niezwiązanego.
Czy ewentualna zmiana władz rządowych może wpłynąć na losy?
Może.
Może, ale też powiedzmy szczerze, że my głównie aplikujemy do środków centralnych unijnych i w tym wypadku rozmawiamy już z Komisją Europejską.
Zasadniczo. No, a to...
To są pieniądze z sieci TEN, czyli z sieci podstawowych dróg europejskich, a nie z pieniędzy krajowych.
Ale dodaj, że jednak przyjazny stosunek rządu wybranego, utworzonego po październikowych wyborach parlamentarnych jednak będzie bardzo istotny, tak? Mówmy się, ale
No, myślę, że będziemy to pytanie zadawali kandydatom na posłów w najbliższych wyborach.
1 000 000 złotych w sumie od Sopotu i od Gdańska na proces przygotowawczy. Coś więcej?
działania przedinwestycyjne mają swój utarty szlak, czyli są pewnie koncepcje, studia, czyli takie kolejne przybliżenia. Później musi być decyzja środowiskowa, niezwykle kluczowa, czyli decyzja środowiskowa, którą wydaje Regionalna Dyrekcja Ochrony Środowiska, RDOŚ, <clears throat> i te wszystkie fazy musimy przejść. Nim podejmiemy decyzję o tym, czy wydamy już bardzo duże pieniądze na projekt budowlany. Bo projekt budowlany, jak wiemy, to jest już kilka procent kosztu.
No tak, ale żeby zaklepać pieniądze unijne, trzeba mieć tą decyzję środowiskową i wtedy podjąć decyzję o projekcie, no bo trudno wyobrazić sobie, że wydamy kilkadziesiąt milionów złotych na projekt, żeby był pułkownikiem, prawda, w tym wypadku, czyli nie, no ale z tego co wiemy po ostatniej wizycie także w Brukseli, bo te prace przygotowawcze już trwają, już była koncepcja komunikacyjna, jedna, druga, trzecia, tak, była konsultowana szeroko i na podstawie tej koncepcji myśmy się kontaktowali właśnie z dysponentami pieniędzy sieci TEN i jest taka bramka, będzie otwarta, myślę, że w przyszłym roku i musimy do tego czasu mieć tą decyzję środowiskową, którą razem wykonamy z Gdańskiem, bo myśmy już parę złotych wydali na tą inwestycję, jeżeli chodzi o studia, prawda, o zrobienie planu zagospodarowania przestrzennego.
Więc.
To trwa od kilku lat. Zresztą no, zaczęło się od tej drogi zielonej, która jest wykonana do areny, do Alei Niepodległości Grunwaldzkiej Czyżewskiego, do tego skrzyżowania, to rondo, to jest element tej drogi już.
To było około chyba 80 paru milionów złotych.
Do inwestycji dorzuca się Sopot, czy odwrotnie do Gdańsk. Natomiast dlaczego nic nie mówi się o gminach, które na tym bardzo skorzystają, na rozwoju przedmieść w przypadku Gdańska i Sopotu? Dlaczego w ogóle Chwaszczyno do tego na przykład nie chce się dorzucić?
Ale pan o Gdyni nie.
No Gdynia nie wiem, czy na tym skorzysta, ale Chwaszczyno na pewno.
No znaczy powiedzmy sobie szczerze, że Gdynia też będzie musiała się parę złotych dołożyć, bo to także biegnie po ich terenie i taka wstępna deklaracja prezydenta Szczurka jest, że jest w stanie to rozważyć. Natomiast wie pan, no to sobie też powiedzmy szczerze, że na terenie Chwaszczyna są inne inwestycje budowane. Raczej jest to tak podzielone, że budujemy to, co budujemy na swoim terenie, to finansujemy. I tak jest przyjęte w przypadku gmin.
Pan redaktor słusznie mówi, tylko praktycznie jest bardzo trudno jakiekolwiek środki pozyskać, bo to jest takie myślenie, Gdańsk jest największym miastem Pomorza, o najwyższych dochodach, w związku z tym musi sobie, cytuję, poradzić. Natomiast zgadzam się, no, korzyści są daleko przekraczające granice administracyjne Gdańska, natomiast ja bym tutaj bardziej liczył na wsparcie właśnie gminy, metropolii, wsparcia właśnie politycznego, aby był to projekt właśnie ponadpartyjny, o dużym poparciu, bo tu my walczymy nie tylko o pieniądze, ale o bardzo wysoki poziom dofinansowania ze środków unijnych, bo to przekracza możliwości <laughs> finansowe miasta Gdańska. No znaczy, powiem tak, gdybyśmy nic innego nie chcieli do roku 2020 wybudować w Gdańsku, to oczywiście tunel jesteśmy w stanie, ale oczywiście my mamy całą długą listę <laughs> inwestycji przygotowanych pod nowe środki unijne i w związku z tym tu będzie walka o jak najwyższy poziom dofinansowania. I tu bez zgody politycznej rządu wyłonionego w wyborach październikowych nie ma mowy. Więc to będzie duży test polityczny, no, <laughs> czy miasta, regiony, które inaczej głosują niż ukształtowana większość parlamentarna, <laughs> będą wspierane, czy też odwrotnie. Mamy nadzieję, że tutaj będzie jednak zasada gospodarności, zdolności do zrealizowania inwestycji brana pod uwagę. Jednak Gdańsk z Sopotem w tych wszystkich rankingach umiejętności pozyskiwania środków unijnych i ich wydatkowania zawsze zajmujemy pierwsze albo drugie miejsce w Polsce.
Czy zawsze była kwestia, że to jest zadanie jak gdyby jedno, a na przykład najpierw zbudujemy tunel, a potem zbudujemy zieloną drogę, dokończymy? Czy to
To może być tak brane pod uwagę, że najpierw tunel z drogą do Osowy, potem na przykład do obwodnicy, no to do Osowy to jest do obwodnicy, jest możliwość potem przerzucenia do metropolitalnej i także tej części drogi zielonej.
Do obwodnicy czy dalej? No.
Oczywiście my występujemy o bingo, tak, czyli o wszystko, gdzie dofinansowanie może być do 85%, aż do 85% przy tych środkach centralnych Unii, tak to nazwijmy. Natomiast to, co zostawimy, zobaczymy. No tutaj wydaje się, że najbardziej priorytetowe ze względu na ruch jest ten odcinek do Osowy.
Tutaj, żeby tak sobie wyobrazić, <clears throat> koszt budowy tylko tunelu to jest porównywalny z kosztem przebudowy całego Słowackiego włącznie z tunelem. Także to tak, żeby dla wyobraźni widzów, telewidzów, radiosłuchaczy i czytelników, no to jest tego typu rozmiar. To jest jakby słowackiego bis, ale w takim wymiarze finansowym oczywiście.
Czyli ta konsultacja wrześniowa ma zdecydować o tym, czy państwo w ogóle do tego tematu podejdą, tak?
We wrześniu w Gdańsku rozpoczniemy konsultacje. One się nie skończą w wrześniu, one będą kontynuowane oczywiście w październiku. Ja te szczegóły będę we wrześniu podawał. Natomiast no, zgodnie z regułami Unii Europejskiej, zgodnie z regułami, którymi się w Gdańsku kierujemy, wszystkie te projekty inwestycyjne prezydent Gdańska chce poddać pod debatę publiczną, więc liczę na zaangażowanie radnych dzielnicowych, organizacji społecznych, aby ten głos wybrzmiał, bo jak wiemy, no nie ukrywajmy, <clears throat> część opinii publicznej uważa, że już koniec dużych inwestycji. A natomiast
No ale nie ta część pewnie, która stoi na Spacerowej w korku.
i to jest kwestia, no, aby też ta większość milcząca jednak <laughs> trochę przemówiła ten olbrzym. Musimy sobie chyba jasno powiedzieć, że jakby Polska gospodarczo się nie rozwijała po roku 2020 i to sądzę, że przyszłych prezydentów Gdańska i Sopotu i przyszłe władze w trzeciej dekadzie XXI wieku, czyli mówię o latach 2020-2030, stawiam tezę, nigdy nie będzie stać na zrealizowanie tego projektu. Czyli ja wiem, że to brzmi zero-jedynkowo, ale to chyba tak jest, że albo teraz,
Bez środków. Albo nigdzie.
albo nigdy, albo bardzo, bardzo bliższej, dalszej przyszłości. No bo wiemy, jak się kształtują dochody naszych miast, <laughs> wiemy, jaka jest presja rządu centralnego, by przerzucać wydatki państwowe na samorządy. Przykład przedszkola chociażby, to jest taki klasyczny przykład, czy o pieczy zastępczej, czyli każdy rząd centralny chce się pozbywać problemów i przerzuca je na samorządy, nie zapewniając środków finansowych. A więc samorządy są bardzo obciążone realizacją licznych, coraz nowych zadań publicznych. W związku z tym rezerwa na inwestycje skurczy się. A jak wiemy, buduje się albo z oszczędności, czyli różnicy między przychodami a wydatkami, bądź z kredytu. Albo jednego i z drugiego.
Czy jest brane pod uwagę na przykład, żeby zamiast tej prostej, tak jak pan prezydent mówił, piastowskiej, ta droga zielona przebiegała przez powiedzmy Jana Pawła II i Chłopską i tam przychodziła, doszła do tego, do Łokietka?
Nie, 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 nie. To, co widzimy przed nami, to już jest po wielu analizach z inżynierami, fachowcami, wszystkimi, nazwijmy, no,
Tak.
Z tym, że powiedzmy, że jest tutaj przewidywany też wariant jednopasmowej drogi, tak?
najwybitniejszymi drogowcami. Tak, tak.
Czyli nie czteropasmowej, tylko dwupasmowej.
Znaczy do dyskusji jest etapowanie, ale sam przebieg jest przesądzony.
Tak, tak. Aha, czyli jedna czy dwie pasma.
Czyli jest taka, że tutaj była od razu czteropasmówka, a tutaj dwupasmówka.
Boję się, że po prostu ten odcinek, budząc największe kontrowersje, utopi pomysł tunelu pod Pachołkiem po prostu. Czy można jakoś to, nie wiem, rozdzielić albo nie wrzucać do jednego
Tak.
To jak powiedziałem, to można etapować.
worka.
Można etapować, można wystąpić.
Można etapować.
Znaczy ten etap jest jak gdyby ważniejszy, bardziej obciążony ruchowo, tak?
Tak.
Natomiast no, musimy pokazać docelowo, że no, tą drogę też naprawimy, bo ona nie ma być jak gdyby poszerzona, ale naprawiona. To co mówi pan prezydent, czy tam nie ma kanalizacji deszczowej, jest to powiedzmy droga polna wylana asfaltem.
Czy dopuszczają Państwo podział inwestycji samego tunelu, czyli na budowę na przykład w pierwszym etapie jednej nawy tunelu zamiast dwóch?
Według polskiego prawa i europejskiego nie można tak zrobić ze względu na bezpieczeństwo.
Czyli od razu dwa tunele.
Nie można, trzeba dwa równoległe budować. Nie wolno takiego tunelu budować.
To są dwa tunele.
No tak jak tunel pod Matowicą, dwie nitki.
No właśnie.
Nie wolno budować, żeby się wzajemnie te samochody spotykały na takiej długości.
Wjazd i wyjazd.
Szkoda.
No ale można go przedzielić w jednej rurze.
No
Ustawić ścianę i przedzielić. No, stąd moje pytanie, bo to by obniżyło bardzo koszty.
nie można, niestety nie można tak rzeczy. A poza tym jak się już ma tą maszynkę do wiercenia, to powiedział pan prezydent Adamowicz, no to wtedy warto już powiercić sobie dalej.
Czy maszyn?
No właśnie, ale maszyna nie jest chyba własnością miasta.
Nie, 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 nie. Ja tu puściłem wodze fantazji.
No ale obniża koszt.
Pamiętacie, wczoraj byliśmy w tunelu.
Tak.
Ja się zapytałem, gdzie jest ta maszyna. Mówią, to stoi na terenach portu morskiego. A więc dokonałem prostej ekstrapolacji. Kto do prawdopodobnego przetargu na budowę tunelu może przystąpić? No tylko najwięksi.
Ale nie umawiaj się z nimi.
Najwięksi. Dzisiaj właścicielem tej maszyny, z tego co ja wiem, jest OHL. I umówmy, znaczy, ale ta maszyna w każdej chwili może być przez kogoś odkupiona, tak? Natomiast <clears throat> Natomiast ona jest tak potężna, jak wiecie, że gdyby w ciągu najbliższych 2 lat przesądziłoby się budowę tunelu, to jestem przekonany, że ta maszyna by spokojnie mogła te 2 lata poczekać. Powiadam, to są moje subiektywne ignoranta inżyniera rozważania. Ale tylko chcę przez to powiedzieć, że koszt maszyny w procesie inwestycyjnym jest bardzo wysoki, 200 milionów i dlatego o niej wspomniałem.